Bartku, co będziesz jadł po treningu?
Proszę. Posiłek potreningowy.
Największy game changer w diecie.
Je, zależy, czy na redukcji, czy na masie.
Jedzenie. <laughs> Bartek, coś po treningu. Posiłek potreningowy.
Mianowicie mam tam sto dwadzieścia gramów węglowodanów i czterdzieści gramów białka.
Także słuchajcie, wchodzicie do sklepu i mówicie: dzień dobry, poproszę sto dwadzieścia gram węglowodanów.
Ty wysokim, o niskiej objętości, kurwa, stop. Mają dużą objętość, a mało kalorii w sobie zawierają. E, czyli na przykład im głębiej w redukcję jesteśmy bardziej głodni, <laughs> e, tym na przykład używanie produktów takich jak płatki owsiane, rzeczy, które o niskim indeksie glikemicznym, które się dłużej trawią, ziemniaki, płatki ekspandowane.
Olej. Nawet nie wiem, co to jest.
E, są to płatki, które objętościowo jest ich bardzo dużo, a pod względem kaloryki bardzo fajnie wychodzą i jakości są bardzo zdrowe, bo po prostu zapychają Wam żołądek.
Okej.
A na masie game changerem jest jedzenie niskiej objętości, żeby było po prostu mniej.
No tak, wiadomo, nie? Chociaż też zależy od masy, bo na przykład u Ciebie to i tak chyba, na przykład tak jak Ty nie masz dużo kalorii, no nie, to chyba i tak wcale nie potrzebujesz jakiejś bardzo takiej yy, niskiej.
Mhm. Mniejszej objętości.
Tak.
Właśnie okazuje się, że przy tym, co obecnie jem, czasem są dni, w których mam ochotę zjeść tak jakby więcej, to wcale nie jem więcej, tylko wybieram produkty o większej objętości, a jak czuję się pełny i najedzony, to jem mniej, o posiłek o mniejszej objętości.
Mhm. To moim największym problemem jest to, że jak jestem na redukcji, to jestem głodny, jak jestem na masie, to jestem głodny, jak mam cheat day, to jestem głodny. Karol Fałda, Bartek Koleman. Co chciałbyś wiedzieć, kiedy zaczynałeś ćwiczyć?
Chciałbym wiedzieć,
Kurde, szkoda, że tak późno się dowiedziałem.
mieć wiedzę. Nie tyle już mówimy tu o samych badaniach i tak dalej, tylko właśnie wiedzę, jak sobie spersonalizować plan, ile czego robić, bo dopiero jak ma się to ściśle określone, to dzieje się najwięcej, największy progres.
No. To ja Ci powiem, że najbardziej jak zaczynałem ćwiczyć, chciałbym wiedzieć, że istnieją kalorie, co jest równoznaczne dla mnie z tym, że istnieje makro, bo ja dowiedziałem się po pierwszej masie i po pierwszej redukcji, że jest coś takiego jak kalorie, a nie na przykład, wiesz, jedzenie oparte na produktach, bo u mnie pierwsza masa, <clears throat> masa wyglądała tak, że schudłem kilogram, bo jadłem ryż z kurczakiem, bo przeczytałem, że kulturyści jedzą ryż z kurczakiem.
No tak. Mhm.
Potem zrobiłem tak, jak Arnold nauczył na masie, jedz wszystko, ile wlezie i do oporu. I wtedy była mega masa, ale w pewnym momencie ona zamieniła się w mega świniomasę.
No.
A potem zacząłem redukować i ziomek mi powiedział, że serki wiejskie są dobre i na przykład pierwszego dnia za cały dzień zjadłem trzy serki wiejskie i jabłko. I tak próbowałem przez jakiś czas na przykład jechać, bo nie wiedziałem, że ja mógłbym dalej zjeść wtedy pewnie, nie wiem, dwa i pół tysiąca kalorii, mega redukować, więc jadłem na przykład siedemset kalorii i dzięki temu w ogóle no, mega jakoś dużo takich dziwnych błędów narobiłem.
Trenowanie na ryż.
Najgorsze nawyki na siłowni.
Moje czy ludzi?
A jak chcesz? Może ludzi, a może twoje. Nie, twoje nie. Ty jesteś idealny.
<laughs> Ludzie, fajne jest to, że próbują zmieniać nawyki żywieniowe na, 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 na te zdrowe, tylko zapominają o tym, że to też są kalorie i nawet jedząc bardzo zdrowo można też bardzo przytyć. Jakby po prostu to jest proste jak czarno na białym.
No tak.
Surplus i deficyt.
Ilość, nie?
Te dwie rzeczy działają.
Najgorsza grupa mięśniowa i co robisz, żeby ją poprawić? Jaka jest to najgorsza grupa, która cię najbardziej irytuje? Ciężkie pytanie.
Akurat nie jest ciężkie. Jakby mnie osobiście zawsze irytowała klatka,
Ale łezka ci się wokół zakręciła.
ale tak naprawdę najbardziej irytują mnie łapy. Bicepsy. Nie lubię ich ćwiczyć. W sensie jakby drażni mnie, podziwiam ludzi, którzy lubią ćwiczyć biceps.
Okej.
Ja bicepsu nie lubię ćwiczyć. Triceps owszem, ale to pewnie, pewnie przez to, że przez lata trenowałem i akrobatykę, i breakdance. No i stąd też klatkę bardzo miałem słabą i <clears throat> bo całą pracę przejmowały barki, więc wkurzała mnie ta klatka, ale przy poprawieniu techniki i po odpowiednim dopasowaniu treningu klatka zaczęła ruszać, ręce idą gorzej.
Więc masz dobre barki.
Co? Zacząłem tak samo ciężko trenować ręce, jak trenuję najlepsze partie, bo to jest coś, o czym ludzie zapominają. Jeżeli lubią klatkę, to pizgają tą klatę, wiecie, pa, ona jest taka spuchnięta, bary to samo, nie wiem, niektórzy nogi.
A dużo, dużo lub, lubi bardzo, dużo lub, dużo ludzi bardzo lubi trenować yy, ogólnie łapy, więc to akurat w twoim przypadku to nie lubisz, nie lubisz ulubionej grupy większości ludzi, nie?
<laughs> Tak. Czy tam bicepsy właśnie i tak. I tylko, że zauważcie, że właśnie często ludzie mówią, a mam gorsze łydki, mam gorsze nogi, mam gorsze bicepsy. To po pierwsze zastanówcie się, czy trenujecie tak samo ciężko jak te wasze najlepsze partie.
Ulubione, nie?